Stara się rozrzucić, rozszerzyć trochę obronę Widzewa Łódź. Tak jak i teraz, świetne podanie górą, uderzenie od słupka i bramka! Pierwsza w tym spotkaniu Wiaczesław Kożemjaka. Trzymany także Willie May. Ciekawa decyzja, że akurat ten zawodnik nie wyszedł tej podstawowej piątce. Zazwyczaj tam go właśnie widzieliśmy. Indywidualna akcja teraz drużyny z Leszna, ale jeszcze lepsza interwencja w bramce Słowińskiego. Takiego faulu się nie dopatrzył. Straca Willie May, szansa na kontrę dla gospodarzy. Świetnie wysunięta futsalówka, strzał! Ląduje jednak na poprzeczce. Świetne przejęcie z poświęceniem od Jakuba Molickiego. Będzie bramka na 1-1. Dopiero co chwaliłem Molickiego za świetny odbiór, a chwilę później jedni i drudzy podzielą się dzisiaj punktami. Świetne to znowu podanie z poświęceniem do Bitka, ależ interwencja jedna i druga Dariusza Słowińskiego. Niekryty Januszewski był ustawiony na lepszej pozycji. Piłka stracona w fatalnym miejscu, sam na sam sytuacja dla Leszna! No i to musi być gol! Albert Betowski z trafieniem drugim na swojej drużynie. Tangarife bawi się teraz piłką, zaprasza rywali do siebie, no i świetnie udało się ich wymanewrować. Podanie Tangarife! 3-1. W narożniku ustawiony Jefferson Ortiz. Jaki wariant z tego fragmentu gry wybiorą? Gospodarze wybiorą znakomity, bo zdobywają bramkę kontaktową. Faul za faul. Znowu Ortiz. Oj, nieprzyjemne obrazki, odpychany Kąkol, odpychany Ortiz. Jeszcze w to wszystko włączył się ostatecznie Willie May. I Ortiz, i Kąkol muszą więc teraz uważać. A także czerwona kartka dla Williego Maya. Oj, ciekawa, ciekawa decyzja. Z prawej strony czeka Siecla. Kołesnykow uderzy, interwencja Izbiańskiego. No świetnie.
Jak rozwiążą to gospodarze? Rozwiążą to niedokładnym podaniem. Bramka czy nie? Przez chwilę była pusta. Świetnie, Żardas. Jeszcze raz Żardas sam poda. Nie wiem, czy już nie prosiło się tu o samodzielne skończenie tej akcji. Strzałem blisko trafienia samobójczego i gol! Gol numer 6 rozkłada ręce w geście triumfu. José Luis Tangarife. Rzut wolny dla drużyny z Leszna. Bardzo blisko na 12 metrze, jak najbardziej z takiej pozycji można bezpośrednio oddać strzał, sam poszkodowany teraz przy futsalówce. Kołesnykow. Kołesnykow do lewej strony i pusta bramka, ależ zrobili to teraz goście. Zupełnie nie tego spodziewali się teraz gracze z Łodzi. Bramka numer 7. Ponad 12 minut w drugiej połowie, a Widzew bez trafienia, pusta bramka! Nie ma trafienia! Ależ sytuacja, no komiczna! W pierwszej połowie też takie obrazki oglądaliśmy, wiemy, jak to się skończyło. Dla tych, którzy nie pamiętają, to czerwoną kartką między innymi dla Uliego Maja i kilkoma żółtymi. Teraz bez faulu, chociaż bardzo agresywne wejście wydawało się Miłosza Krzempka. Wysunięcie! Interwencja świetna nogami. Ktoś mógł powiedzieć, że statystyki nie grają, ale to jest po prostu coś namacalnego, coś co mamy. Czyżby to było zagranie ręką w polu karnym drużyny z Leszna? Sędziowie wskazują dokładnie. Będziemy mieli rzut karny dla drużyny z Łodzi. Daniel Krawczyk, ten, tak jak mówiłem, najbardziej doświadczony, bierze tę odpowiedzialność, ten ciężar na swoje barki, ale musi zamienić ten uderzenie na bramkę i robi to mocne uderzenie w sam środek, pod poprzeczkę. No gdyby nie ruszył się teraz z linii bramkowej Jewgenij Kozłow, to prawdopodobnie te jego ręce zostałyby przełamane. 350. trafienie jubileuszowe Daniela Krawczyka, najskuteczniejszy w ogóle strzelec w historii FOGO Futsal Ekstraklasy. Skąd tyle siły w zawodnikach gości? Ciężko powiedzieć. Naprawdę pracowali ciężko na ten wynik, a teraz nie przestają zaskakiwać. Ortiz w kierunku dalszego słupka. 3 minuty, zaczęło się odliczanie w Łodzi. 3 minuty, 3 bramki straty, mogą być dwie. Czy tak się stanie? Tak jest! Kamil Kucharski, świetne przejęcie. No i proszę bardzo, czyżby dokonali dzisiaj tego podopieczni trenera Stanisławskiego?
Do Kucharskiego. Medon, piłka wysunięta, pusta bramka, uderzenie, czyżby to był gol? Tak jest, gol numer 8 dla drużyny z Leszna. Przez całą teraz długość parkietu Ołeksandr Kołesnykow. Ostatnie już sekundy tego spotkania, ale widzimy, ani jedni, ani drudzy nie dograją tych 15-10 sekund. Podziękują sobie już przed ostatnim gwizdkiem. My wynik, my zwycięzcę już znamy. Nie obyło się dzisiaj bez kontrowersji. Było mnóstwo, mnóstwo bramek. Były czerwone kartki, mnóstwo żółtych, rzuty karne, no czyli coś, co kibice kochają najbardziej. Na pewno ten mecz nikogo dzisiaj nie zawiódł.